Podczas kolędy spotykamy bardzo wielu różnych ludzi. Niestety z roku na rok daje się zauważyć, że wzrasta liczba tych, którzy żyją w takiej duchowej czy moralnej nędzy, przeżywają w swoim życiu jakąś pustkę czy depresję. I przyczyn takiego stanu rzeczy pewnie można wymienić wiele, ale myślę, że jedną z głównych jest fakt, iż jako ludzie bardzo często zapominamy o Bogu. Że kiedy psuje się nasze życie, to warto oddać je w ręce tego, który przecież nam to życie dał. Warto oddać wtedy to życie Bogu, który nas stworzył. I takie zaproszenie kieruje do nas dzisiejsza Ewangelia. Jezus przychodzi do konkretnej miejscowości, przychodzi do konkretnych ludzi, a ci przynoszą Mu swoje problemy, przynoszą Mu swoje choroby, oddają Jezusowi swoje cierpienie. I jak pisze święty Marek, uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim On jest. I ta Ewangelia to właśnie zaproszenie do tego, żebyśmy przychodzili do Jezusa z naszym cierpieniem, z trudnościami, które przeżywamy w swoim życiu, żebyśmy przynosili Jezusowi poczucie pustki, beznadziei, bez sensu, jakie tak często w tym świecie nas dotykają. Bo skoro sami nie potrafimy poskładać swojego życia, skoro nie potrafią tego zrobić inni ludzie, to może warto zastosować się do tego, o czym mówił ojciec Dolindo. Jezu, Ty się tym zajmij.